Cześć dzieciaki, to ja, pani Kasia, witam Was po długiej przerwie. Byłam na wakacjach i chciałabym Was powitać od nowa w naszym czwartkowym programie. Kochani, lato w pełni, piękna pogoda, słońce świeci, cieplusieńko, wszyscy pewnie gdzieś wyjeżdżają, jeżdżą nad jezioro, jeżdżą nad morze, może w góry albo do lasu pod namiot, wszędzie ktoś gdzieś jeździ. Wakacje, trzeba z tego korzystać. Ja również trochę odpoczywałam, ale już do Was wróciłam i witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Stęskniona za Wami najmocniej jak tylko to możliwe. Kochani, zanim zaczniemy nasz program, jak zwykle chciałam z Wami zaśpiewać piosenkę naszą powitalną. Mam nadzieję, że pamiętacie, jak nie, to sobie dzisiaj ze mną przypomnicie. I zaśpiewa ze mną dzisiaj papuga. A dlaczego? Powiem Wam za chwilę. Najpierw piosenka. Witam, witam, witam Was na zabawę, czas już czas. Najpierw klapnij w łapki swe. Klapiemy w łapki. Potem pięknie ukłoń się. Witam, witam, witam Was na zabawę, czas już czas. I klapiemy w łapki, świetnie. Kłaniamy się ładnie i zapraszamy do zabawy. Przypomnijmy sobie wierszyk o rodzince. Na pewno wszyscy pamiętają. Dawno żeśmy sobie go nie opowiadali, nie mówili, nie pokazywali paluszkami, a więc najwyższy czas, żeby do tego wrócić. Proszę, podnieśmy rączkę i liczymy paluszki. 1, 2, 3, 4, 5. Ten pierwszy to dziadziuś, a obok babunia. Największy to tatuś, a przy nim mamunia. A to jest dziewczynka mała, tra la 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 la, a to jest ma rączka cała, tra la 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 la. Fajnie, świetnie, dziękuję. O, a jeszcze powinno być o chłopczyku. Wiem, że Kaja zawsze pamięta o tym, że druga rączka jest o chłopczyku. Zaczynamy. Najpierw policzymy. 1, 2, 3, 4, 5. Ten pierwszy to dziadziuś, a drugi babunia. Największy to tatuś, a przy nim mamunia. A to chłopczyk jest malutki, tralalutki, tralalutki, a to rączka ma malutka, tralalutka, tralalutka.
Super, kochani. W takim razie może zaśpiewamy jedną zwrotkę naszej piosenki o główce, żeby się tak trochę rozkręcić. Muszę włączyć swój sprzęt, który tutaj już czeka. I za chwilę włączę muzykę, bo jak wiecie, ja wolę śpiewać, jak ktoś mi towarzyszy. Mam nadzieję, że wy mi też towarzyszycie.
Czy wiecie, jak chodzą
O! Zaczynamy. Jedna zwrotka. Gotowi? Raz, dwa, trzy. I zaczynamy. Głowa mówi tak, tak, tak. Głowa mówi nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Brawo, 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 brawo. Jedna zwrotka, ponieważ chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o pewnej przygodzie. Głównymi bohaterami przygody są oczywiście dzieci. Tylko muszę wziąć swoją tablicę. Poczekajcie chwileczkę. O, tu jest moja tablica. I spróbujemy. Piotruś i Kasia pojechali z rodzicami na wakacje nad morze. Któregoś dnia Piotruś zobaczył płynącą w morzu butelkę. A w butelce coś było. O, co to? Dzieci wyłowiły butelkę z morza i nagle patrzą, a w środku jest mapa. To chyba mapa skarbów! Ojej, mapa skarbów! I nagle nad głową usłyszeli głos papugi. Ola, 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 to jest mapa skarbów! To jest mapa skarbów! Hurra! Może znajdziemy złoto, albo srebro, albo klejnoty. Rozwinęli mapę i zaczęli ją uważnie oglądać. O, tu jesteśmy my, a tutaj powinien być skarb. Musimy koniecznie go znaleźć. I wyobraźcie sobie, że wyruszyli na poszukiwanie. A za nimi leci Papuga i krzyczy: poczekajcie na mnie, poczekajcie na mnie, ja was tam zaprowadzę, ja dokładnie wiem, gdzie to jest. I wyruszyli. Najpierw musimy iść 80 metrów na północ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a potem 20, a potem 30, a potem 40, a potem 50, aż do 80 kroków. A teraz musimy skręcić koło dużej palmy kokosowej. O, proszę bardzo, jest duża palma kokosowa. Skręcamy w prawo, a potem idziemy prosto aż do jeziorka, w którym mieszka bardzo sympatyczny krokodyl. Oj, papuga nam odleciała, poczekajcie. No, wróciła już. Proszę bardzo, nie możesz nas, papugo, opuszczać, bo co to będzie? Nie trafimy potem do domu. Kochani, teraz będziemy przechodzić przez mostek. Proszę bardzo, jest i mostek. A za chwilę będziemy skręcać w lewo koło wielkiego, szarego kamienia. Proszę bardzo, jest i wielki, szary kamień. Proszę bardzo. Idziemy prosto 50 metrów. Liczymy razem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a potem 20, 30, 40, 50 i przechodzimy przez jaskinię. Jaskinia wielka jest tu, o, zobaczcie, przez jaskinię nietoperzy. Jest tu również nietoperz. Popatrzcie, jaki czarny. O! A później, jak już przejdziemy tą straszną jaskinię z nietoperzami, musimy iść plażą długi, długi kawałek. O, tu jest plaża. Aż dojdziemy do kupy ogromnych kamieni. Są i kamienie. Kochani, za tą kupą kamieni powinien być skarb. A czy jest? Zaraz się przekonamy. Proszę bardzo. A tam stoi ogromna brązowa skrzynia. Dzieci ucieszyły się ogromnie, otworzyły tą wielką skrzynię, a tam, kochani, pusto, nie ma skarbów, żadnych skarbów. Za to znalazły list. I ja wam teraz ten list przeczytam.
Muszę go odwinąć ze wstążki, o, rozwinąć, bo jest cały w rolce. O, proszę, jest list. Ha, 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 ha! Cześć, poszukiwacze skarbów! Przykro mi, ale zabrałem całe swoje złoto i wszystkie skarby. Musiałem kupić nowy statek piracki na nową wyprawę po morzach i oceanach. Do zobaczenia i miłych wakacji. Kapitan Czarne Oko. Zobaczcie, taki statek. Zaraz tutaj poprzesuwam. O, tu jest Kasia, tu Piotruś. A proszę, taki nowy statek kapitan kupił sobie za wszystkie skarby, które były ukryte w tej skrzyni. O, statek nam znowu spadł. Coś nam się dzisiaj nic nie chce przyklejać. Proszę bardzo. A to sam kapitan. Podobała Wam się bajka? Trochę nam pospadało, ale co tam? Najważniejsze, że wysłuchaliśmy fajnej historii. Na koniec chciałam Wam powiedzieć, że Kasia i Piotruś wcale bardzo się nie zmartwili. Stwierdzili, że mieli cudowny spacer plażą, poznali przepiękną, kolorową papugę i była to ich naprawdę wspaniała przygoda. Mam nadzieję, że Wam się podobała bajka. A teraz czas na naszą ostatnią piosenkę. Chciałam Wam z Wami zaśpiewać piosenkę Gimnastyka rączek. Tylko poszukam, poczekajcie. Gotowi? No to zaczynamy.
Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka, witają się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka, kłócą się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka.
Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka wspinają się.
Gdzież one tam się wspinają? No popatrzcie, wspinają się.
Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka myją się.
Teraz trzeba bardzo uważnie rączki myć. Pamiętajcie.
Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół.
Pomyliło mi się.
Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka.
I ostatnia zwrotka. Gotowi?
Jedna ręka, druga ręka, ręce dwie. Jedna ręka, druga ręka żegnają się. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka. Skrzyżowane i do przodu, w górę, w dół. Jedna rączka, druga rączka, zakręcimy bączka.
Cudownie, kochani, było mi bardzo miło Was dzisiaj znowu spotkać. Pamiętajcie, jeśli polubicie program, poproście rodziców, aby podnieśli łapkę w górę pod filmikiem i aby zasubskrybowali mój program. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Pa, pa!